Na dzień dobry.
Już jutro we Wrocławiu Marzanna Bogumiła Kielar odbierze nagrodę Silesius, przyznaną jej za całokształt twórczości. W tym tygodniu w poranku słuchaliśmy wierszy tej poetki z różnych okresów twórczości. Dziś wiersz z tomu najnowszego, zatytułowanego Wilki. Czyta Marzanna Bogumiła Kielar.
Kamień. Tych z akcji Wisła zwalili do szkoły w czterdziestym siódmym, w końcu lipca. Oni kamień przywieźli z sobą. Tam tłusty czarnoziem, kwitną kartofle, kiedy ich wojsko wywozi. Pod ciężarem koszteli konary odginają się do ziemi. Tam po kamień trzeba jechać, kupić go, żeby mieć czym przycisnąć kapustę kiszoną w beczce, przyłożyć ser. Myśleli, że tu nie ma kamieni, a są. Szarawe, szarozielonkawe rosną na mazurskich polach. Leżą w lasach, ciemne jak odpoczywające dziki. Jakby to szkielet ziemi miejscami wychynął na powierzchnię. Pod derką czerwonej dachówki stoją stajnie, stodoły z kamienia, z metalowymi okuciami okien. Szary róż granitu siedzi mocno w podmurówkach domów. Obsychają na nim diaspory porostów. Każdy z kamieni, mroźny ślad przemieszczania się ziemi, skał. Każdy z tych domów, tymczasowa siedziba trwałości. Ludzie to ledwie miał niesiony w spągu historii. Lód napiera, szarżuje, zdziera żywą materię z dolin, ze wzgórz, orze w ukrwionej glinie. Wtedy śniegi jabłoni jaśnieją dla nikogo, wioną nad ostami w dziczejącym ogrodzie, ożebrowane słońcem. Blisko kamienia leżą szczątki ich przesiedlonego życia. Nocna martwica utrwala je w sobie, jak muszle ślimaków, ramienionogów, łodzików bezładnie rozrzucone. Zamienia w fosylie ich nagłą bezdomność, ich płacz wyrwany z mocowań ciała.
Na spotkanie z